Jestem
Jebany skurwielem! Wiesz?
To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. Tata świnka. Świnka Peppa. Tata zawiesza
Babci i dziadka świnki. Do zobaczenia. Tylko nie na bałagań.
Bałagan? <laughs>
<laughs> Tato, możemy ci pomóc zawieszać obrazek?
Możecie popatrzeć i nauczyć się, jak to dobrze zrobić. Potrzebna nam będzie mi...
Kilof z Minecrafta.
I o...
Świnka Peppa.
Tu właśnie wbije gwóźdź dzieci i zawodowiec.
Tata świnka wbija gwóźdź w ścianę.
A few moments later.
Nie zburz ściany, tato!
<laughs> Nie pleć głupstw, Peppo. To proste. O, to tak miało być.
Tata świnka zrobił w ścianie dużą dziurę.
Oto! Zniszczyłeś ścianę!
To tylko niewielka ryska. Obrazek ją zasłoni. Już.
Nadal widać pęknięcia, tato.
Tak. Wyjmę gwoździk i załatam je.
Nie na bałagań, tato.
O, nie przesadzaj, Peppo. A, wychodzi.
Oj, tato! Teraz naprawdę zni...
Jesteś gejem.
Myślisz, że mama zauważy?
E, tak, myślę, że to wykluczone.
Beka!
Co oni wyrabiają?
Siema, siema, kurwa, witam.
Tata świnka musi naprawić ścianę, zanim mama świnka wróci do ne, zanim mama świnka wróci do domu. Najpierw tata wstawia w dziurę cegły.
Już.
Potem gipsuje cegły.
<laughs> Łatwizna.
Potem tata maluje ścianę.
Jak nowa.
Ściana naprawiona. Ale popatrzcie, jaki tu bałagan.
Ojej, lepiej posprzątajmy, zanim wróci mama.
Najpierw tata szybko myje George'a i Peppę. Potem Peppa odkurza podłogę, a tata świnka czyści narzędzia. Mama wróciła do domu.
Mama już jest!
Ej, udawajcie, że nic się nie stało.
Witajcie!
Witaj! <laughs>
Co porabialiście?
Och, nic.
Tak, widzę, że nic nie zrobiliście. Mieliście przecież zawiesić obrazek.